Bo jeszcze kawałek twarzy masz.
Ok, cześć, czołem. Dzisiaj zajmiemy się składaniem filmików. Żeby złożyć poprawnie filmik, potrzeba opanować <laughs> działanie na czterech formach. Wideo lub zdjęcia, napisy i dźwięk. Trzeba to opanować i wtedy wszystko już pójdzie z górki. Skąd bierzemy wideo? Wideo nagrywamy sami. Nagrywamy to w ten sposób, że robimy sobie na przykład tak jak teraz. Ujęcie na twarz. To nam pomoże też w dostosowaniu dźwięku do wymowy. No kurwa, pierdolę. No dobra, nieważne, nie będziemy tego używać, wiesz, jednak <laughs> musiałbym sobie to jakoś bardzo sobie to przygotować, to generalnie jebać to.
To się wytnie, to się wytnie.
Gadam po to, żeby Aśka mogła podłożyć w ogóle ten dźwięk. Chodzi też o to, że jak się mówi o rakiecie, to trzeba pokazać rakietę, a jak się mówi o II wojnie światowej, to trzeba pokazać II wojnę światową. Filmik powinien składać się z krótkich ujęć, kilkusekundowych, żeby nie znudzić widza. W podtle może sobie lecieć wywiad. Czasami wracamy do naszego głównego bohatera, no ale wtedy też gęba musi się zgadzać z dźwiękiem. No, a później wracamy i możemy albo pokazywać rzeczy z jego życia o nim, albo te rzeczy, o których on mówi. No, nie? Co dalej? A jeśli chodzi o muzykę, to też lepiej wykorzystać muzykę, która jest dostępna w Creative Commons za darmo, niż wykorzystywać jakąś kurwa inną, czyjąś, za co się ktoś przypierdoli zaraz.
<laughs>
<laughs> No to tyle z porad w ogóle od starego dziennikarza.